W Szczytnej zawodnicy z całej Polski rywalizowali w eliminacjach Mistrzostw Polski modeli samochodów sterowanych radiem.
W dniu wczorajszym i dzisiejszym po raz pierwszy w Szczytnej odbyły się eliminacje Mistrzostw Polski w jeździe samochodów sterowanych radiem. To były trzecie zawody w Polsce. Za tydzień odbędzie się finał. Ze względu na koronawirusa troszeczkę mniej zawodników było niż planowaliśmy, ale i tak mieliśmy 24 zawodników. W 10 kategoriach ścigali się. Samochodów było prawie 30.
No jestem bardzo zadowolony, udało się wygrać te zawody. Faktem, że skrócone, ponieważ odbyły się wczoraj w dobrych warunkach atmosferycznych. No dzisiaj niestety pogoda nie była zbyt miła i po wilgotnym torze niestety naszymi modelami niezbyt da się dobrze jeździć, także no musieliśmy zrezygnować z dzisiejszego dnia.
Wygrałem w klasie E10 TC Modified.
A co tym zadecydowało, że akurat ty wygrałeś?
Wygrałem 3 wyścigi z 5. Po prostu wygraną w większości wyścigów zdobyłem pierwsze miejsce.
Jak się jeździło na tym torze?
Tor bardzo, bardzo wymagający, nawet zaskakująco wymagający, aczkolwiek bardzo dobrze przygotowany i bardzo dobrze mi się po nim jeździło. Jest bardzo gładki, co bardzo się przydaje dla takich modeli.
Tak, jechałem dwiema klasami, jechałem w 1.8, jechałem w GT i to jest tak, że w 1.8 to jest drugie miejsce wygrane, natomiast w GT-ku drugie miejsce to jest miejsce przegrane. No tam powinienem być szybszy, trochę nie wyszło tym razem.
Wyniki zawodu znajdują się na stronie internetowej myrcm.ch.
Jeżeli chodzi o konfigurację toru, zarówno dla mnie, jak i dla zawodników, ona jest bardzo fajna. To jest tor wąski, ale jest techniczny, to co lubią zawodnicy, gdyż nie wszystkie tory, tak samo jak i zresztą w Formule 1, muszą mieć taką samą konfigurację. Tam też mamy tory szerokie, długie, ale mamy słynne Monte Carlo, gdzie się ścigają po bardzo wąskim torze. I tak samo tutaj zawodnicy byli z niego zachwyceni, tym bardziej, że tor ma nową nawierzchnię, jest bardzo gładki, nie ma żadnych ustępów i trakcja, czyli przyczepność modeli do tego asfaltu była naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Tutaj nawet można Mistrzostwa Polski w przyszłości organizować?
Bez problemu, już nawet wczoraj panu burmistrzowi dałem taką propozycję, że jeżeli się dogadamy na drugi rok, możemy tu rozegrać Mistrzostwa Polski.
A my trzymamy kciuki, żeby udało się zorganizować Mistrzostwa Polski w jeździe modelem samochodu sterowanego radiem w Szczytnej już w następnym roku. Obecnie w Szczytnej była to trzecia i ostatnia eliminacja do Mistrzostw Polski, które odbędą się za tydzień 5 września bieżącego roku w Rudzie Śląskiej.